Przedstawiam dzisiaj Państwu dwie młode twórczynie podopieczne pani profesor Małgorzaty Bieleckiej, która jest promotorką i przygotowuje dziewczyny do przyszłorocznego dyplomu magisterskiego ze sztuki. Obie skończyły licencjat w naszym Instytucie Sztuk Pięknych Uniwersytetu Jana Kochanowskiego pod kierunkiem profesora Jana Walaska na specjalności malarstwo sztalugowe. Troszeczkę się sobie podnieść. Paulina Domagała z wyróżnieniem, z oceną bardzo dobrą. Małgorzata Śliwa może pochwalić się laureatką, jest laureatką konkursu malarskiego Zadra w dwa tysiące dziesiątym roku, więc obie są już osobami utytułowanymi, może to zbyt duże słowo, ale rokującymi na pewno nadzieję na to, że będą, że, że ich dyplomy na pewno przejdą do, zostaną bardzo dobrze ocenione, prosto mówiąc. Paulina Domagała pokazuje pracę, cykl prac pod tytułem Geometria. Geometryczne są również formy kobiece, które pokazuje nam na swoich pracach Małgorzata Śliwa. Obie dziewczyny, prace, które pokazują, są, prace te są jakby szkicami, wstępem, pomysłem, projektem na to, co będzie się działo na waszym dyplomie. Tak sugerujecie, tak mówicie w swoim expose twórczym we wstępie do katalogu, do folderu, który Państwo macie tam do, do wglądu. Chciałabym, żebyście trochę poopowiadały o sobie, bez tremy, bez żadnego zadycia. Jesteśmy wśród swoich. Obie jesteście artystkami na wydziałach, na Wydziale Pedagogicznym, więc będziecie musiały w przyszłości również pod tym kierunkiem wykazać, pokazać, jakie macie zdolności. Więc bardzo proszę. Może Paulina, żeby nie było.
Witam wszystkich, nazywam się Paulina Domagała. Chciałam w szczególności jeszcze powitać tutaj wszystkich zgromadzonych, rodzinę, znajomych, kolegów, koleżanki, a także klubowiczów z Klubu Wolnego Strefa w Kielcach, gdzie pracowałam. Więc tak, dla takich młodych osób jak my, ja, Małgosia, trudno jest zacząć swoją karierę artystyczną, pokazać się, dlatego też bardzo chcemy podziękować pani Grażynie, galerii za to, że dały nam taką możliwość pokazania tych naszych pierwszych kroków tutaj w świecie artystycznym, prawda? Ja prezentuję geometryczne cykle, do których najtrudniej się dochodzi, bo są no, proste dosyć. Prostota jest właśnie tym, co trzeba naj, najciężej przemyśleć. Najtrudniej jest to po prostu wszystko rozplanować, żeby to miało jakiś zamysł, prawda? Gosia pokazuje fajne postaci, które są, mają w sobie tyle ruchu przez te Przez te linie.
No właśnie.
No tak, super rzeczy po prostu, bardzo mi się podobają. W ostatniej sali jest również instalacja przedstawiająca studnię. Miał być tam jeszcze dźwięk i, i jeszcze wyświetlane różne filmiki przedstawiające wodę, ale to niestety ze względów technicznych nie udało nam się zrealizować. Więc tak, no, obecnie przygotowujemy się do dyplomów magisterskich, prawda, i to jest tym, głównie się będziemy zajmować. I myślę, że postaramy się o więcej dyplo-, o więcej takich wystaw, o więcej, o więcej pokazania siebie, bo to jest najtrudniejsze dla takich młodych ludzi, jak już wspominałam, jak my. Więc e, dziękuję wszystkim. E, nie wiem, Gosia, chcesz coś jeszcze dodać? Bo ja już się tak stremowałaś.
Damy jej spokój, bo zapowiedziała na początku, że jest tak stremowana, że nie wykrztusi słowa.
Gosia tak samo, ja też, też już nie wiem, nie wiem co mówić, więc tak, zapraszam serdecznie na poczęstunek, bo tego jest tam dość sporo, więc chcemy, żeby to wszystko zniknęło dzisiaj.
Wątpię, ale nie będziemy męczyć.
I życzę miłego oglądania i pogawędek tutaj przy tej naszej sztuce, prawda? Dziękuję bardzo.
Chciałabym, chciałabym jeszcze kilka słów powiedzieć na temat samej wystawy, ponieważ jak Państwo zwróciliście uwagę, a Paulina zwróciła Państwa uwagę na to, są tutaj różne techniki wykorzystane. Wyobraźnia twórcy jest nieograniczona i okazuje się, że od do dłuższego czasu możliwości wykorzystania materiałów są również nieograniczone. Czasami materiały nawet nie sugerują, że może mogą być tworzywem plastycznym do wykonania dzieła. Już dawno zatarły się granice między podstawowymi dziedzinami sztuk plastycznych, takich jak tkanina, malarstwo czy rzeźba. W ostatnim pomieszczeniu mamy instalację, które, instalację, którą równie dobrze możemy zaliczyć do rzeźby. Na ścianie wiszą praktycznie na pograniczu instalacji również tworzy, stworzone pod tytułem Przenikliwość małe dziełka, które równie dobrze mogą być tak malarstwem, jak i tkaniną. Zwróćcie więc Państwo uwagę, jak dziewczyny podejmują nie tylko tematy, ale również bory, próbują borykać się z ograniczonością materiałów, wykorzystując je w sposób nieograniczony. Jest to dosyć i ciekawe, i zachęcające, i, i, i dające na przyszłość jakąś nadzieję, że nie tylko w malarstwie, które jest Starym, wypróbowanym środkiem przekazu uczuć artysty, ale również w postaci właśnie takich będących na pograniczu różnych dziedzin sztuki dzieł. Zapraszam Państwa do kontemplacji, odnoszenia się, dyskusji, również do konsumpcji i dobrej zabawy. Zapraszam serdecznie Państwa. Dziewczynom życzę, żeby przyszłoroczne dyplomy oczywiście potoczyły się po ich myśli, żeby dostały same super oceny i żebyśmy się tutaj niedługo potem spotkały na porównaniach, czyli na wystawie podyplomowych prac. Zapraszam serdecznie i dziękujemy, że chciały pokazać nam swoje prace.
Dziękujemy, również zapraszamy.
Zapraszajcie swoich gości, bawcie się dobrze.
Proszę bardzo, zapraszamy tutaj na lampkę wina. Trzeba odreagować.
Proszę pić wino, bo jest chłodniej. To jest soczek jabłkowy, podkreślmy, koniec na śmieciu. Tam jest woda mineralna, to jeszcze białka woda.
<laughs>